Ciao ragazzi! Oggi vi parlerò delle preposizioni di tempo. Dzisiaj będziemy rozmawiać o przyimkach związanych z czasem. Cominciamo! Po pierwsze a. Po polsku ten przyimek e, tłumaczymy w różny sposób. O, w, do. Vediamo, zobaczmy. Le ore, godziny. Mi alzo alle otto. Wstaję o ósmej. Vado al cinema alle diciannove. Idę do kina o dziewiętnastej. Sì? La fine di un'azione. Koniec jakiejś akcji. Da lunedì a venerdì. Od poniedziałku do piątku. Sono a scuola da lunedì a venerdì. Jestem w szkole od poniedziałku do piątku. Lavoro dalle nove alle diciassette. Pracuję od dziewiątej do siedemnastej. Zwróćcie tutaj uwagę, że to a ono zawsze będzie poprzedzone przez da. Że nigdy nie pójdzie samo, po prostu da, a, dalle, alle, dal, al. Sì, il valore puntuale, czyli a ma wartość punktową, po prostu kiedy chcemy zaznaczyć jakiś punkt. A tramonto, o zachodzie słońca. A vent'anni, w wieku dwudziestu lat. Loro si sono sposati a vent'anni. Oni wzięli ślub w wieku dwudziestu lat. Mi piace il mare al tramonto. Romantico. I mesi, miesiące. A marzo, w marcu, a luglio, w lipcu. Le feste, czyli święta. A Natale, Boże Narodzenie. A Natale andiamo dai nonni. W Boże Narodzenie jedziemy do dziadków. Sì. Teraz przejdziemy do kolejnego przyimka, jakim jest in. Z in sprawa jest trochę łatwiejsza, dlatego że bardzo często będziemy go tłumaczyć jako w. Le stagioni, pory roku, in estate, latem, w lecie, in autunno, jesienią, na jesień. In estate vado al mare, latem jeżdżę nad morze. In inverno andiamo in montagna, zimą jeździmy w góry. Gli anni, lata. Nel duemilaventi, w dwa tysiące dwudziestym. Ci siamo sposati nel duemila. Wzięliśmy ślub w dwutysięcznym. Sono nata nel millenovecentottantasette. Urodziłam się w tysiąc dziewięćset. Si? I mesi, miesiące. In agosto, w sierpniu, in ottobre, w październiku. Il mio compleanno è in settembre. Moje urodziny są we wrześniu. I uwaga, powiedzcie mi, no ale przecież już były miesiące. Sì, certo. Wrócimy do tego, dlaczego możemy użyć z a i dlaczego możemy użyć z in i czy jest jakaś różnica. Alla fine, na koniec. I secoli, wieki, le epoche, epoki. Nel ventunesimo secolo, w dwudziestym pierwszym wieku. Nel medioevo, w średniowieczu. Vorrei vivere nell'antichità. Chciałabym żyć w starożytności.
Perché no? Il tempo necessario a realizzare un'azione. Il tempo, czas, necessario, potrzebny a realizzare, żeby zrealizować un'azione, jakąś akcję, sì? In due anni, w dwa lata, in un giorno, w jeden dzień. Imparerò per il test in un pomeriggio. Nauczę się do testu w jedno popołudnie. Sì? Z życia wzięte. Ach, w końcu dotarliśmy do tego punktu, który nazywa się koniec, prawda? Było łatwo, przyjemnie. No cóż, byłoby za łatwo, tak? Gdybyśmy tylko używali przyimków. Niestety są jeszcze inne. Na szczęście one charakteryzują się tym, że raczej używamy w jednej konkretnej sytuacji. Sì? Vediamo, zobaczmy. Da. Inizio di un'azione, czyli początek jakiejś akcji. Sono con Giulia da quattro anni. Jestem z Julią od czterech lat. Marco lavora da un mese. Marco pracuje od miesiąca. Siamo a scuola dalle otto. Jesteśmy w szkole od ósmej. I zobaczcie, że tutaj nie musimy powiedzieć do kiedy, tak? Wystarczy, że damy ten punkt i nie musimy kończyć do kiedy. Przyimek di. I momenti della giornata, czyli momenty dnia. Di mattina mi piace bere un caffè. Rano lubię pić kawę. Hmm, sam ten zapach jest pobudzający. Vado in palestra di pomeriggio. Idę na siłownię po południu. Stefano lavora di sera. Stefan pracuje wieczorem. Anna non esce di notte. Sì, è prudente. Anna nie wychodzi z domu. Jest ostrożna. Per. I uwaga, tutaj już widać, że per będzie miało więcej użyć. Per la durata di un'azione, czyli to, jak długo trwa jakaś akcja. Ha parlato per tre ore. Mówił przez trzy godziny. Corro per un'ora. Biegam przez godzinę. Może ktoś taki tutaj jest. Ręka w górę. Il termine di realizzazione, czyli termin realizacji zakończenia jakiejś czynności. Termin, taka, możemy powiedzieć deadline. Devo essere a casa per le ventidue. Muszę być w domu przed dwudziestą drugą. Si? Czasami ro- rodzice nam mówią. Wam. <laughs> Mio figlio, mia figlia. Synu, córko. Devi essere a casa per le ventidue. Mi raccomandi. Si. Il compito per domani. Zadanie domowe na jutro. Tak? Czyli teoretycznie trzeba go zrobić na jutro, si, a nie na za tydzień zgłosić N P. Le feste, święta, per Pasqua, na Wielkanoc.
Ok, fra, tra. Fra i tra są synonimami. Jedyna różnica polega na tym, że jeżeli wyraz, który następuje później, zaczyna się od litery F, F, to użyjemy tra. Natomiast litery T to użyjemy fra. Tak, żeby po prostu wymowa była ładna, żeby to, żeby to czysto brzmiało, żeby to wyraźnie brzmiało. I uwaga, i tra i fra używamy per il momento futuro in cui comincerà l'azione. Co to znaczy? Il momento futuro, przyszły moment, in cui, w którym comincerà l'azione, zacznie się jakaś akcja, jakaś czynność. Partiremo fra due settimane. Wyjedziemy za dwa tygodnie. Od dzisiaj za dwa tygodnie. Mi sposerò tra un anno. Wyjdę za mąż, bądź ożenię się za rok. Od dzisiaj za rok. Zwróćcie uwagę, że tutaj też użyjemy czasu przyszłego. Partiremo, mi sposerò, si comincerà. W końcu daliśmy do ostatniego fino a. I uwaga, l'estensione nel tempo limitata a un punto d'arrivo preciso. Hmm, che cos'è? Łatwiej będzie, jeżeli wam powiem, że fino a zawsze tłumaczymy aż do. Tak, ten długi ciąg słów włoskich, nieznanych, trudnych. Chodzi o nic innego, jak o jakąś trwającą czynność i dokładny moment jej zakończenia. Mi piace dormire fino a tardi. Lubię spać aż do późna. A chi non piace, sì? Kto, kto nie lubi? Sono a scuola fino alle quattro meno quindici. Jestem w szkole aż do za piętnaście czwarta. I teraz uwaga, przy fino a nie potrzebujemy podawać początku, tak? Przy a musieliśmy dać od do, natomiast fino a aż do nie potrzebujemy. Natomiast wróćmy do tych przyimków, które używamy wymiennie. I teraz tak, miesiące i mesi, a marzo, a luglio, ale in agosto, in ottobre. Czyli przy miesiącach możemy dać a albo in. Przy świętach możemy dać a albo per, a natale, per natale. I teraz tak, ja szukałam, mm, dlaczego jest tak, a nie inaczej. Ciężko jest to znaleźć, dopytywałam się znajomych, którzy mówią po włosku, którą wersję preferują. I wydaje mi się, ale to nie jest potwierdzone, że całkiem możliwe, że to zależy od regionów po prostu. Włosi, strzelam, na północy wolą a, a na południu in. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że ja mojego włoskiego uczyłam się we Włoszech, w Rzymie. Tam nauczyłam się mówić in plus miesiąc. In luglio vado al mare, tak? W lipcu jadę nad morze. I teraz tak, całkiem możliwe jest też, to jakby jest inna <laughs> moja teoria, że a jest takie bardzo punktowe, ok?
I kiedy chodzi nam bardziej o punkt w czasie, to użyjemy a. Natomiast jeżeli chodzi nam o ciągłość, in, per. I to jest troszeczkę tak jak z wyrazami il giorno, la giornata. Pamiętacie, il giorno to jest dzień, ale taki punktowy, w sensie na przykład lunedì, martedì. Natomiast la giornata to jest yy, odcinek, długość od rana do wieczora. Mówimy buona giornata, dobrego dnia, tak? Czyli całego dobrego dnia życzymy. Najważniejsze jest to, żebyście używali y, poprawnie tych y, przyimków, tak? I to nie jest ważne, jeżeli wolicie powiedzieć a marzo, in marzo, a natale, per natale. Ważne, żeby jedną z dwóch opcji użyć. Zobaczcie, że my po polsku też czasami używamy dwóch różnych przyimków. Latem, tutaj nawet nie ma, w lecie, na Boże Narodzenie, w Boże Narodzenie. Ok? Czyli my też mamy wybór. Jest jakaś różnica? Jeżeli widzicie, to dajcie mi znać. <laughs> Ok, i została nam ostatnia rzecz, już tak naprawdę obiecuję, ostatnia, ostatnia. Daty, le date, si? Jeżeli chodzi o daty, to używamy rodzajników il ventitré marzo, l'otto giugno, il primo settembre. I teraz dlaczego mamy l'otto giugno? Dlatego, że ósemka, otto, zaczyna się od samogłoski. Natomiast jeżeli chodzi o jedynkę, to nie mówimy l'uno settembre, tylko używamy il primo, czyli pierwszy. Po włosku z datami jest tak, że wszystkie jedynki, pierwszy stycznia, pierwszego lutego, pierwszego marca jest il primo, ok? Il primo gennaio, il primo febbraio, il primo marzo, czyli używamy porządkowych liczebników. Natomiast pozostałe używamy zwykłych liczebników. Zwróćcie uwagę, że w polsku też przed datami nie mówimy w dwudziestego trzeciego marca, tylko dwudziestego trzeciego marca. Si? Giorni della settimana, czyli dni tygodnia. Lunedì, martedì, mercoledì, giovedì, venerdì, sabato, domenica. Domenica, niedziela jest jedynym żeńskim dniem tygodnia. Attenzione. I mówimy tak, sabato to jest sobota, ale też można zacząć w sobotę. I to jest najbliższa sobota. Natomiast il sabato z rodzajnikiem to jest każda sobota. Per esempio, sabato vado al cinema, w sobotę idę do kina. Natomiast il sabato sono dai nonni, czyli w sobotę jestem u dziadków, czyli w każdą sobotę jestem u dziadków. Il sabato, si? Okej, i to by było na tyle. <laughs> Naprawdę. Jeżeli macie jakieś pytania, to zostawcie komentarz, tak? Ja postaram się odpowiedzieć. Zachęcam Was też do zrobienia quizu na Quizizzie. Gdzieś tam go Wam podlinkuję. I to tyle. Dajcie mi też znać, jeżeli jest coś do poprawy, jeżeli mówiłam za szybko, za wolno, za cicho, za mało, za dużo, za mało wyraźnie. Ok? Grazie. Ciao, ciao.